Cześć, witam Was serdecznie. Często zadajecie pytanie, jak to się dzieje, że ten dom przyjeżdża w jeden dzień. No to postwierdziłem, że Wam dzisiaj pokażę. Jeden moduł, drugi moduł i trzeci moduł. Rozłączamy i przewozimy. No ale jak to? To ja Wam pokażę. Tak to. Łączymy je dokładnie tak jak na tym modelu. Jeden moduł na ciężarówkę, drugi moduł na ciężarówkę, trzeci moduł na ciężarówkę i jedziemy w miejsce docelowe i zestawiamy. Jeden moduł przyjechał, drugi dojechał, dołączamy i łączymy to na miejscu. Potem zostaje nam tylko ten budynek wykończyć wewnątrz i wykończyć łączenia na zewnątrz tego budynku. Dodatkowo możecie zobaczyć, że czasem zdarza się również, że coś odpadnie przy montażu, no to wtedy jak przyjedziemy, to to montujemy. Również możemy wybrać elewację. Nie musi być drewniana, może być tynk połączony z drewnem, może być sam tynk, tak jak tutaj widzicie, lub po prostu właśnie jakaś wariacja blacha, drewno, blacha, co chcecie. Dajcie znać, jaki wy byście dom wybrali i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, cześć!